Coco Chanel podobno kiedyś zauważyła, że kobieta ma w życiu kilka momentów, kiedy rodzi się na nowo. Jednym z nich jest wiek, powiedzmy, około 55 lat.
Mhm.
I co ciekawe, współczesna nauka zdaje się iść tym tropem. Przeglądając te materiały, które dzisiaj mamy, badania, artykuły, wyłania się taki obraz menopauzy nie jako końca, ale no właśnie transformacji.
Nowego rozdziału.
Dokładnie. A my skupimy się na tym, jak natura, zwłaszcza zioła, może wspierać w tym okresie. Sprawdzimy, co nauka mówi o tych tradycyjnych metodach. Zobaczmy, co tam mamy w tych źródłach. Bardzo często w tych tekstach przewija się szałwia lekarska. Głównie w kontekście tych uderzeń gorąca. Co badania, na które powołują się źródła, konkretnie mówią.
Rzeczywiście, szałwia jest tu mocno obecna i przytaczane badania wyglądają obiecująco. Jedno z nich, takie nowsze, pokazuje, że regularne branie około 100 mg ekstraktu dziennie przez 8 tygodni znacząco zmniejszyło i częstotliwość, i nasilenie tych uderzeń gorąca, w porównaniu z placebo oczywiście.
Mhm. Jasne.
A inne badanie, co prawda starsze i na mniejszej grupie, sugerowało nawet, że u większości kobiet objawy po prostu ustąpiły.
Całkowicie.
Tak, podają źródła, a tłumaczy się to działaniem fitoestrogenów. To są takie związki roślinne, które, powiedzmy, delikatnie naśladują działanie naszych naturalnych estrogenów.
Czyli takie naturalne wsparcie dla sygnałów hormonalnych. Delikatne. A czy źródła dotykają też innych aspektów tej równowagi? Pojawia się tam niepokalanek pospolity, Vitex agnus castus.
Tak, jest przywoływane badanie, zdaje się, z 2019 roku na grupie 52 kobiet i ono pokazało, że niepokalanek był skuteczniejszy niż placebo, jeśli chodzi o łagodzenie takich ogólnych objawów menopauzy.
Czyli nie tylko uderzenia gorąca.
Nie tylko, zwłaszcza jak podają w kwestii niepokoju i właśnie tych problemów naczynioruchowych, a mechanizm, jak to opisują, jest trochę inny niż przy szałwie.
Mhm.
Wiąże się z wpływem na receptory dopaminy w przysadce mózgowej, to ten mały gruczoł, który steruje wieloma hormonami, i to może pomagać regulować poziom progesteronu i prolaktyny.
To fascynujące, jak te rośliny wydają się działać na różne systemy w organizmie. Bo przecież poza zmianami czysto fizycznymi, te materiały często podkreślają też wpływ menopauzy na nastrój. Co mówią o dziurawcu? Dziurawiec zwyczajny.
Tak, dziurawiec jest tu przedstawiany jako potencjalne wsparcie przy takich wahaniach nastroju, a nawet w przypadkach łagodnej czy umiarkowanej depresji.
Naprawdę?
Aż tak?
Co ciekawe, źródła cytują badania, które porównywały jego skuteczność do niektórych syntetycznych leków przeciwdepresyjnych, tych z grupy SSRI.
Czyli tych popularnych na serotoninę.
Dokładnie. I wyniki sugerują, że skuteczność może być podobna, ale przy potencjalnie mniejszej liczbie skutków ubocznych. Przynajmniej tak wskazują te konkretne badania.
To ważne.
A w kontekście samej menopauzy inne cytowane badania mówią o możliwości zmniejszenia nasilenia objawów takich jak zespół napięcia przedmiesiączkowego czy objawy klimakterium nawet o połowę.
A jak on działa inaczej niż szałwia?
Tak, działa inaczej. Wpływa głównie na neuroprzekaźniki w mózgu – serotoninę, noradrenalinę, dopaminę. Sugerowane dawkowanie, które pojawia się w tych materiałach, to często około 300 mg standardyzowanego ekstraktu dziennie.
Czyli mamy zioła, które według tych analiz mogą wspierać i równowagę hormonalną, i nastrój. Ale czy to wystarczy? Mam wrażenie, że te teksty sugerują, że to tylko część większej całości. Jak ujmują tę szerszą perspektywę?
Chociaż te fitoestrogeny są często wymieniane jako taki, powiedzmy, pierwszy krok przy łagodniejszych objawach, to analizowane materiały bardzo mocno podkreślają potrzebę podejścia całościowego, holistycznego.
Czyli co jeszcze wchodzi w grę?
Przede wszystkim niezwykle istotna okazuje się regularna AktywnośćFizyczna.
Ruch.
Tak. Wymienia się tu Nordic walking, trening siłowy, co ważne dla kości, jogę, pływanie, aktywności, które według tych źródeł mogą być naprawdę bardzo skuteczne.
Mhm.
Drugi element to aktualizacja zaleceń dotyczących suplementacji. Źródła mówią na przykład o często wyższych niż kiedyś dawkach witaminy D3, sięgających nawet 4000 jednostek międzynarodowych dziennie.
Ile?
Oczywiście to trzeba dobrać indywidualnie, do tego zapewnienie odpowiedniej ilości wapnia 1000-1500 mg i kwasy omega-3.
Te zdrowe tłuszcze.
Tak, EPA i DHA, ważne dla serca, dla mózgu, mówi się o 250-500 mg dziennie. Wszystko to razem, jak sugerują źródła, tworzy taki system wsparcia, gdzie te elementy działają synergicznie.
Rozumiem.
Oczywiście warto tu podkreślić, że my tylko przekazujemy informacje zawarte w tych materiałach, to nie jest porada medyczna.
Oczywiście, to jasne. Podsumowując tę naszą analizę, rysuje się obraz, w którym ta tradycyjna mądrość zielarska zyskuje potwierdzenie w nauce. Szałwia, dziurawiec, niepokalanek to przykłady roślin, które według tych opracowań mogą realnie pomagać kobietom w tym okresie dojrzałości.
Jednak, jakby zbierając to wszystko razem, najważniejsze przesłanie zdaje się płynąć z tego podejścia holistycznego. Jak sugerują te materiały? Połączenie tego naturalnego wsparcia z odpowiednią dietą, mądrą suplementacją i aktywnością fizyczną.
Dopasowaną do siebie.
Dokładnie dopasowaną do indywidualnych możliwości przynosi po prostu najlepsze efekty.
I może na koniec taka myśl, która się nasuwa po lekturze tych źródeł. W jaki sposób takie świadome sięganie po naturalne, ale jednocześnie sprawdzone naukowo metody może pomóc nie tylko łagodzić objawy, ale może też pełniej celebrować ten nowy, ważny etap w życiu kobiety. Coś do przemyślenia.